Pomóż kurczakowi poruszać się po statku kosmitów. No, ale to wszystko już jest jasne. Hej wszystkim, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Kurczak Mały. Dobra, no to lecimy z tematem i zobaczymy, co tam będzie się dalej działo w tym... Okej. O, trzeba się przyzwyczaić. W tym wielkim świecie małego kurczaka. Czy to jest ta sama lokalizacja, co już byłam e, Luśką? Czy mi się tak wydaje? Może mi się wydawać. Aha, dobra, to łapałam. O no, myślałam, że się nie obróci. To jest to głupie sterowanie, którego ja bardzo nie lubię. E, bo mówię, jedno mam na e, tej alfanumerycznej, tak to się mówi, nawet nie sprawdziłam do tego czasu. E, a drugie mam normalnie na wsadzie, et cetera, et cetera. Hmm. Tak, śmiało stwierdzam, że ja już tu byłam. Ej, tam jeszcze... Aha, tam mnie gadzina uderza. Git. Teraz to pewnie będzie wyglądało tak. E? <laughs> Nie ten przycisk. Oj. E, już, już, już. Do trzech razy sztuka. Do czterech razy sztuka. O, ja już to zniszczyłam tak doszczętnie. Cudownie. Teraz się ładnie skryjemy. Tego się nie spodziewałam, no ale dobra. Troszkę się pobawimy. Mhm. Tak, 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 ja wiem. Złe maszynki. Giń. Nie ma litości. Chyba też mu się zginęło. Ojojoj. Jaka szkoda. Powinno się włączyć. Nie żeby coś, ale powinno się włączyć. Mhm. Dobra, i teraz ta. Patrzcie na to. Nie chycę.
Heh. Ład, identyczna sytuacja. I muszę podejść. Trochę bardziej. Ech. Znowu. O, stąd trafię. Super. Łatwo. Dobra. Musiało się coś stać, oczywiście. Aha. O, na szczęście to było to, co ich w każdej chwili mogło nieźle zaatakować, poturbować i inne tego typu określenia. Konkretnie to czasowniki. Ej. Heh. Kup se klej. Uhu. Pyk, pyk, pyk. No, czekam. Aha, pewnie muszę podejść. No oczywiście. Dużo ich. Czyli ich wszystkich nie rozniosło niestety. A liczyłam trochę na to. Trudno. Poradzę sobie z nimi sama. Ale w sumie tego też mogę użyć. Co mi szkodzi. No i super. O, to mi ładnie wyszło. Ha. Dobra. Tam jest. Nadal on. To znowu ty. Już. Ile można, nie? Tam. E? Aha, to wystarczy, że mu usnę przecież. No i dobra. Mhm. <laughs> Chodźmy sobie zapisać grę.
Mhm. Ale po co my przechodzimy ten sam poziom? To jest bez sensu trochę. W sensie, to jest przynajmniej fajne, bo go znam. Okej. Przyjemna sprawa. Wow. Ale wleciało. Aha, muszę je pokonać. No tak, zapomniałam. Ciekawe, czy słyszycie e, ten piłę. Bo mój sąsiad chyba drzewo ścina. Także no. Mm, no, tutaj jest. Będę czekać. Matko, słyszę tę piłę. Przepraszam, jeżeli słyszycie, no ale trudno. Matko, ile na to trzeba czekać? Ej, dobra, sąsiad, bo mnie denerwujesz mnie, sąsiad. Czy ty możesz już pójść sobie? Nie. Ty, a ja mogę cię chycić? Mogę. No i super. <laughs> No dawać go. Co? Co? Ty dziadzie. Ale gadzina. Będzie się rozpałnić? Będzie. To jeszcze nie koniec. Owy. Ja nie wiedziałam, skąd to mnie atakuje. I ja teraz wiecie. Ja jestem tym zmęczona. Chcecie zablokować. Przecież ja zginę. A muszę... Może podejdę bliżej i się zablokuję, nie? To nie.
No nie, przecież to jest jakiś głupi wyścig z czasem. A ja muszę go chwycić. Teraz zrozumiałam. Chodź tu. No bez jaj. I od którego momentu mogę wiedzieć? Chyba blisko, więc nie jest źle, ale to nawet lepiej. Dobra, już wszystko widzę. No prawie wszystko, bo mogło być lepiej albo gorzej. To nie jest to, gdzie mnie zabili? Ej, co tu się dzieje? Czemu ich jest tak nagle dużo? I potrafią się bić. Czemu nie są jak ci Sitowie? Idziemy. Mam zakładnika. I nie zawaham się go użyć. Dobra, wiecie co? Zdenerwowaliście mnie mocno. O kurde. <gasps> To było takie żryjcie to. Dobra. Teraz ta. Teraz ty, przyjemniaczku. Serio. Myślałam, że uniknę. Mhm. O nie, jeszcze jeden. Mhm. Mhm. Ja sobie podejdę. Dziękuję. Udało mi się. Mm. Nie pakuję się w to nawet. A ja w sumie... Czekajcie. Tam.
No i super. Ach, nie o to mi chodziło. Chyba przejdę. Jednak nie. Okej, I'm here. I'm back. I'm back, moi drodzy. Tutaj się nimi zajmiemy. Smacznego. Super. O, oberwało, fajnie. Podoba mi się to. Okej, okej. Teraz dawać tych głupków. Okej. No kurde, no ja nie mogę się nawet zamachnąć. I P mi nie działa, super. Po prostu nie, ja, ja go, ja go zabiję. Bo mi na nerwy działa. O, życie. Ty, ta, ty, o tobie mówię, chodź. Bo mnie denerwujecie. Wszyscy. Ja się już... No, ale mam życie. Dobrze jest. Chodź. Po prostu... Aha, no to nie było specjalnie, ale dobra. Obstawiam, że w sumie mogą chyba też tego pudełka użyć, no ale mniejsza. Z tego będzie większa satysfakcja. Także... Hop. Co się stało? Ha. Łatwo. Nie podoba mi się to już. Dobra, po kolei. Bo to było oczywiste, ale...
No nie, bez jaj. Hej kolego, słuchaj. Masz wielki talent do rozwalania mi potrzebnych miejsc. <laughs> Chodź tu. Heh. Nie trafiłeś, spudłowałeś. Tam trzeba, ale tam chyba i tak przejdę. Tylko sobie porozwalam. Bez jaj. Ach. Dobra. Ciebie też się pozbędę, bo mnie denerwujesz. I lecimy. A ciebie to tym bardziej się pozbędę. Bez jaj. Mhm. Nie dość, że muszę się z wami cackać, to jeszcze muszę z wami tam przejść. A to jest wyczyn. Idziemy. Szybko. Dobra. Coś mamy. Kurde.
Czuję się jak Han Solo. Kurde. Nie to chciałam. Totalnie nie to chciałam. Bo tutaj jest ciężko teraz. O. Dobra, go. Kurde. Ja nie wiem, co ja robię. O dziwo. Kurde, nawet daję radę. Leć, leć, leć. Pięknie. Doleciało. Nie mam życia. Uuu. Tam, okej. Widzę. Chodź. Siema. Dawaj, dawaj, dawaj. Teraz, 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 teraz. Now or never. O matko, udało się. Ja żyję. O matuchno. Uciekajmy stąd, proszę. Nie chcę już, ja już nie chcę. Skończyło się. Skończyło się rumcajsowanie. Lecimy. Do widzenia. Ja chcę już iść. Ja chcę do domu. Mnie wystarczy. Ehem. Dziękuję. Ale bym się Coca-Colki zero napiła. Kurczę. Tak, zapisujemy grę i moi drodzy, kończymy na dzisiaj ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go, a my się słyszymy już niedługo, także do usłyszenia, no i cześć.